Yy, A z czym mamy do czynienia? No wczoraj rozmawialiśmy kilka razy w ciągu dnia i nawet, nawet nocy, co się kroi. Przewidziałem taki bieg wypadków i uważam, że to nie koniec. Oni teraz podniosą rękę na wszystkie instytucje, które do tej pory krytykowali. No dzisiaj w Sejmie gadali o tym, o K R S-ie. Uważam, że może być też napad na Trybunał Konstytucyjny i tak dalej. Także to jest początek tej faszyzacji życia w Polsce. Co robi Tusk? Tusk po prostu dzisiaj zamordował demokrację polską, to jest bandyta i przestępca. Trzeba będzie tego człowieka rozliczyć z tego, co zrobił i tą jego szajkę. Ale jest to też, panie redaktorze, wynik zaniechań, bo jak mówiłem, Sienkiewicza trzeba było już dawno za to, co wyprawiał na marszach niepodległości ze swoich rządów, za to trzeba było ukarać. Nie, nie zrobiono tego. Teraz wam pokazuję, nam pokazuje wszystkim, gdzie raki zimują. To są zaniechania. Brakuje mi dzisiaj głosu pana prezydenta. Zupełnie nie wiem, co, co pan prezydent, na co jeszcze czeka.
Pan prezydent, to ja wejdę w słowo, pan prezydent wystosował oświadczenie, w którym no, przypomina, że e, przysięgali przed nim, przed prezydentem Rzeczpospolitej stać na straży praw Konstytucji i praw Rzeczpospolitej. E,
No i Tusk odpowiedział, że ma to w nosie. To, to jest bezczelny typ i pan prezydent powinien natychmiast wyciągnąć konsekwencje wobec tego towarzystwa. Jest jednak zwierzchnikiem sił zbrojnych i też ślubował narodowi troszczyć o niepodległość naszego państwa.
No właśnie, a może zastanówmy się, co może się dalej stać, bo tutaj pan rysuje taką perspektywę nie najlepszą, no ale rzeczywiście, skoro można w taki sposób spacyfikować media publiczne, no to niedługo Donald Tusk się ogłosi, bo ja wiem, przewodniczy, przewodniczącym episkopatu albo czymkolwiek może się ogłosić, bo on się uważa za faraona chyba, a nie za pre, preze, prezesa Rady Ministrów.
Prezydentem. Ogłosi się prezydentem. Póki co jest niemieckim popychadłem i zachował się o wiele gorzej niż Jaruzelski, bo Jaruzelskiego można zrozumieć, że był tchórzem i, i, i moskiewską marionetką, no bo tu stały wojska rosyjskie i co tu dużo mówić, gdyby podskakiwał, to by z nim zrobili porządek. Natomiast Tusk to zupełnie po dobroci jest zdrajcą narodu i jeszcze zupełnie sobie z tego nic nie robi. Każdy z jego tych towarzyszy, uczestników tej hunty, już dzisiaj powinien się spotkać z ostracyzmem społecznym. Ci ludzie przestali mieć według mnie prawo do uważania się za członków wspólnoty narodowej, stracili zdolności honorowe. To są już ludzie gorszego sortu niż te popychadła Jaruzelskiego, bo jak mówię, tamci nie mieli wyjścia, a ci po prostu są na ochotnika zdrajcami ojczyzny. I no mam taką książkę, moi drodzy, proszę bardzo. Noc i mgła.
O tym, jak się rodził hitleryzm. Co robiono? Aresztowania posłów, prześladowania. Dzisiaj już Kamiński i Wąsik wyłapali wyroki po dwa lata więzienia. Wyrzucanie z pracy mamy. Przejmowanie opozycyjnych redakcji mamy. Upolitycznienie policji, przecież dzisiaj to włamanie do siedziby prezesa telewizji z tym wysokim dżentelmenem, to nie był jakiś facet z bramki, tylko funkcjonariusz, to był policjant, to był, to był prawdopodobnie z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Także dlatego go policja wyprowadziła nieskutego, dlatego się z nim cackali, bo on był na służbie, to nie był chuligan, który przyszedł się siłować z posłami. Czyli Tusk i Sienkiewicz wykorzystują już służby w charakterze granatowej policji. Takiego słajdaczenia polskiego munduru od czasów Jaruzelskiego nie było i to apeluję do wszystkich funkcjonariuszy policji, nie okryjcie się hańbą. To z tego tamte łajdaki będą rozliczone, nie przejawiajcie żadnej gorliwości, bo jak mówię, ten, ten, ta junta Tuska długo nie potrwa.